Cześć, jestem Radosław, jak widać jestem typem macho, ale jestem również typerem macho jednocześnie i mam dla was takie typy na nadchodzący weekend, ha, że do końca roku będziecie mi kwiaty w podziękowaniach przysyłać. Ja jestem niby macho, ale przy okazji jestem również bardzo wrażliwy. A najwięcej łez to ja uronię, jak mi kupon nie wlezie. I cholera, ostatnio kupon nie wszedł. Ojejku, przez ostatnie dni to ja więcej łez uroniłem niż Anna Wyszkoni z zespołu Łzy, jak jej kupon nie wszedł. Na szczęście z kuponami jest jak z kobietami. No, na kobietę jaki jest sposób? No, na jakieś tam problemy. No, szybko znaleźć jakąś nową kobietę. I tak samo jest z kuponami. Kupon nie wejdzie i co? Szybko trzeba sporządzić kupon następny. No i taki kupon dzisiaj wyrychtowałem. Dzisiaj zajmiemy się ligą rumuńską. Byłem kiedyś na lidze rumuńskiej. No i całkiem przyjemnie wspominam te wizyty.
Okej,
No i powodzenie te miałem całkiem niezłe.
Jakaś pani zaoferowała mi wczoraj seks za dziesięć euro.
Ale w sumie to już do tego przywykłem, bo gdzie się nie ruszę, to powodzenie mam przecież niezłe.
Ale odmówiłem, no bo po co mi dziesięć euro?
Dobra, bierzemy się za research, wpisujemy wyszukiwarkę Rumunia, co tam? No i zaraz już będziemy wszystko wiedzieli, co tam się dzieje. No, w rumuńskim Vaslui mieszka najmłodsza babcia na świecie. Ile ma lat? <laughs> dwadzieścia trzy lata, o kurde. Najmocniejszy z matematyki nie jestem, ale no szacun. Jak będę na emeryturze, to chyba trzeba będzie się wybrać do jakiegoś rumuńskiego Ciechocinka, na jakieś babcine party czy coś. A tak przy okazji to może nauczymy się czegoś po rumuńsku. Kto wie, co znaczy po rumuńsku dupa? Znaczy rumuńskie dupa, co znaczy po polsku. A więc dupa to znaczy po. Czy na przykład po śniadaniu dupa śniadanie. Ja was znam i uprzedzę wasze pytania. Sprawdzę zaraz, czy pomidor to po rumuńsku dupa midor. Translate Google. Pomidor po rumuńsku to jest Rosja. No bardzo mi przykro. Nie jest to dupa midor. No dobra, już zaraz typujemy. Ja tylko jeszcze wam powiem, jaki jest mój ulubiony rumuński zawodnik, bo mam takiego. Zawodnik ten gra w trzeciej lidze dopiero, ale zdecydowanie się wyróżnia. Nazywa on się Huiban.
Huiban!
To napastnik jest. Napastnik Steauy Bukareszt, bo Steaua gra teraz w trzeciej lidze i ostatnio jaką bramę załadował. No brama może nie jest za piękna, ale to jest bramka w ostatniej sekundzie, wyrównująca w derbach. I Steaua dzięki temu jest na pierwszym miejscu w tabeli. I zapamiętajcie to nazwisko. Wiem, że łatwe nie jest, ale proszę zapamiętać.
Huiban!
Huiban jeszcze zrobi wielką międzynarodową karierę. Być może nawet w polskiej lidze zagra. No dobra, weźmy się za to cholerne typowanie.
Co my tu mamy? No mamy Dinamo Bukareszt. Dinamo Bukareszt gra na wyjeździe, walczy o utrzymanie, no i co? No z jakimiś kalafiorami grają, więc stawiamy, że wygrają, zwłaszcza że mają nowego trenera. A w ogóle ten trener to czterdziesty kontrakt podpisał. czterdziesty raz będzie jakąś drużynę prowadził. No ja mu nie zazdroszczę, bo z kontraktami to jest trochę jak z kobietami. Do czterdziestu to się łatwo zlicza, a później po czterdziestu to się wszystko tak potrafi skaszanić. Ja nie wiem, pierwsze czterdzieści relacji to mi się nic nie kiełbasiło, nawet je w miarę jakoś pamiętam, a później, no to cholera tak mi się rąbało, że nawet z tych bieżących ciężko opanować, no bo raz mi się zapomniało, że jestem w związku i wszedłem w jakiś inny. Tam raz, kilka razy się zdarzyło. Afera się zrobiła z tego taka, ja pierdziela. Wiadomo, chłop doświadczony, no to porządny chłop. No i mimo, że ten trener teraz łatwo nie będzie miał, to doświadczony jest i ten pierwszy mecz wygra. Dinamo Bukareszt dwa. Wygrają na wyjeździe. Drugi mecz, co tam mamy? Sepsi. <laughs> Sepsi, zespół Sepsi gra z Gaz Metan Medias. No i ten Gaz Metan Medias przegrał pięć razy z rzędu. pięć razy z rzędu w dupala, ale wszystko jedną bramką. I teraz jak nie zremisują, coś czuję, że zremisują, ale gramy bezpiecznie, że nie przegrają więcej niż jedną bramką. jeden dwadzieścia osiem. Możemy zagrać. Trzecia rzecz. Arges <laughs> kontra Akademika. Tu postawimy sobie, że gospodarze strzelą gola. A co? Zaszalejemy sobie. No łączny kurs musi wyjść ponad trzy. No i to by było na tyle. No jeszcze tylko jedna rzecz, którą będę powtarzał wam do usranej śmierci. Jeżeli ktoś was złapie na przegranym kuponie, to mówcie, że to nie był wasz kupon. Ja się dzisiaj co prawda przyznałem, ale ja jestem wrażliwym macho. Raz na jakiś czas mi się zdarza, ale do następnych przegranych się nie przyznam, bo takich nie będzie.